Bliźniaki Cramp. Kosmiczna zadyma.
Hej!
A. Rany! Prosto z Meksyku!
Fasolowe niespodzianki. Brzmi smakowicie.
Mamo, jak możesz pozwalać mu marnować kieszonkowe na zamawianie w internecie tych świństw?
Jestem smakoszem, przyzwyczajaj się. Trucizna!
Nic dziwnego, Maniek. Piszą, że to produkt naturalny. Lucjankowi powinno posmakować.
Pycha. Mam coś dla ciebie, Tonciu. Z naturalnych upraw.
Hmm? Chłopcy, przestańcie huczeć!
Nie daję rady, mamo. To nie ma końca.
O! Marsz z pokoju i to w tej chwili!
Juhu! O rany!
Dziś w nocy słyszałem dziwne dźwięki. To brzmiało jak upiór z bagien.
Upiór z bagien? Tch, czasami, Tonciu, jesteś na bakier z nauką.
Ach tak, to może mi wyjaśnisz, skąd wziął się ten smród?
Jest cała masa z zupełnie naturalnych powodów.
Tak, choćby upiory.
Strzelający chiński smok! Jest jakieś ostrzeżenie!
Co to za ostrzeżenie?
A wyglądam na Chińczyka?
To nie jest jedzenie dla ludzi. Ten twój Lucjanek ma nas chyba za jakieś zwierzęta.
Znów słyszałem ten dźwięk. To na pewno upiór z bagien.
To twój sygnał alarmowy. Używaj go w razie prawdziwych niebezpieczeństw.
O, pamiętam to pudełko! Atomowy podmuch. Nie wstrzymali produkcji?
Nie w Malezji. I patrz, upominek. Milion wybuchowych kosmicznych potworów. Kosmiczne stwory rosną w twoim dzbanku. Ale jazda!
Puchnące ćmy wciąż się robią. Podwójna jazda!
Gęsi były wyraźnie poruszone, a ja znowu słyszałem głosy. Czy teraz w końcu uwierzysz w upiora z bagien?
Gęsi są przemęczone, Tonciu. A te hałasy nie mogły być duchem. Po prostu jesteś przesądny.
Nieprawda! Nie szanujesz mojej wiary. W gruncie rzeczy w ogóle mnie nie rozumiesz. Dałeś mi zwykłą karmę dla zwierząt na śniadanie. Jesteś spalony. A?
Hej!
Wynocha z mojego bagna. A nie.
Do dzbanka pełnego potworów wlej wodę i trzymaj je w cieple. Pff, pestka. No dalej, dalej! No co jest?
Teraz poczekaj, aż wyrosną.
A wtedy wybuchną, tak?
I to jak?
O, pamiętaj o karmieniu.
O nie. Łapy przy sobie. Co to za psia micha?
Bardzo śmieszne. To mój eksperyment naukowy. Sam wyhoduję sobie dzikie życie.
Powodzenia.
Wkrótce się ściemni. Lepiej ukryj się przed upiorem z bagien.
Gdzie moje płatki? Znowu fasola? Nie cierpię tego świństwa!
Firma Rajski Staw też prowadzi sprzedaż wysyłkową. Nie tylko on będzie marnotrawił swoje dziedzictwo.
Jedzcie kosmiczne potworki i rośnijcie!
Ciągle brak oznak życia. Co ja robię nie tak?
Ty lubisz przyrodę. Co jest z nimi nie tak? Zdechły?
Mm, muszę nad y, nimi popracować. Zostaw mnie samego.
Witajcie w nowym domu.
Już w porządku.
Pewnie były już bardzo głodne. Widzisz? Wszystko zjadły.
Mam gości, Tonieczku. Bardzo wielu.
Co?
O nie, Tonciu. Przegoniłeś mnie ze swojego bagna, ja wygnam cię z mojego. Poza tym to kwestia nauki. I tak nie zrozumiesz.
Chilijska przekąska. Mmm, truskaweczki. Chili! Oj. Mamusiu, co by się stało z małym chłopcem, gdyby w brzuszku zagnieździł mu się kosmita?
Maniek, twoje kolejne płatki. Podwójna porcja.
No, przydadzą się. Wiem, chłopaki, co lubicie jeść. Fasole.
Upiór z bagien! Widziałem go! Wyleciał stąd! Poważnie!
A co to takiego? Psia miska?
To jakaś naukowa farma duchów.
Wyleciałeś. D -d Dobry kosmita. Jestem przyjacielem.
Wróciły tam, gdzie ich miejsce.
Ech.
O! Ja cię! Jestem statkiem matką.
O, puchnąca ćma! Super!
Witajcie, mili panowie. Czemu dziś tak wcześnie?
W okolicy widziano dziwne zjawiska. Przyszliśmy zapolować na obce stwory.
Przyszli po nas. Mój mały Toncio jest trochę przestraszony. Mógłby się gdzieś schować?
Tonciu, jesteś tu?
Szukałem tylko kurzu. To ja już pójdę.
Nie musisz wychodzić. Przepraszam cię za tego upiora z bagien. Byłem głupi. Wiesz, jest całe mnóstwo dziwnych zjawisk, których nauka w ogóle nie potrafi wyjaśnić.
A! Tamci już sobie poszli? Wiecie, że to mnie szukają? Jestem statkiem matką!
Nie słuchaj go, Tonciu. Zjadł za dużo płatków śniadaniowych.
Coś ty? Mam ci to udowodnić? Uważaj, jeden na godzinie drugiej.
Iha! <clears throat> Don, na wpół do dziesiątej. Lecą wprost na ciebie.
I już po was! Ała!
Ła, niesamowite.
Musimy uciekać!
Czy on w ogóle zamierza kiedyś skończyć?
Trzymaj się, synu!
Zróbcie coś, błagam, ja już nie chcę!
Mama do wynajęcia.
Widzicie to? AgroPower działa! Namawiałem ludzi do jedzenia zdrowej żywności z tego rancza. <laughs> To po prostu niemożliwe.
Kup i mnie coś fajnego, kup, kup!
Skoro mama wyjeżdża na urlop, to nie mam nic przeciwko.
Pompka! Nie, nie!
Hej, a gdzie moje zdrowe przekąski?
Nie wiem, stary. Może je zeżarła wiewiórka.
O! O! O!
O, grubaska walcząca z kowbojem! Bomba!
O,
O, tego też nie było na mojej liście.
Mnie nie ma w gazecie, tato, ale ty jesteś.
Tato, pokaż!
Ej, hej, MANIEK, oddawaj, no! To cóż...
Chłopcy!
A...
Jest dla mnie oczywiste, że nie można was zostawić samych choćby na minutę, a co dopiero na tydzień. Od rana szukam dla was zastępczej mamy na czas mojego wyjazdu.
Chłopczyk usłyszał hałas, zajrzał pod łóżko i zobaczył.
Oj.
Ja będę teraz waszą nową mamusią. <laughs>
Całodobowa opieka? Doskonale!
Nie, kochanie, znaczy, ty, tak bez żadnego sprawdzenia? Zasady to zasady.
Panna Sykliwa jest wykwalifikowaną nauczycielką.
Jest zajęte.
O! Coś jest nie tak z tymi drzwiami.
A.
To jesz na śniadanko, chłopcze?
Cukier.
A może to?
A, kiedy ja nie umiem robić wafli.
Informacja jest jasna. Mały chłopiec podaje swojej mamie jednego, dwa, trzy, sześć wafli.
Kiedy mówię, że nie umiem, ale mogę zjeść płatki.
Dzień dobry, kochanie!
Nie! Odejść! Spieszę się do pracy! Nie dotykać! Żegnam!
Dziś zgłębimy wiedzę na temat pasożytów. Mama Lucjana wyznała mi w tajemnicy, że w zeszłym roku wasz biedny kolega miał robaki. Tylko to lekarstwo uchroniło was przed zarażeniem się od niego całą plagą białych glist.
<laughs> Robal, robal!
Tak, Marianie, to jest śmieszne, ale chyba nie tak, jak twoje uczulenie na pieluchy.
Nie jadam placków cukrowych. Niedobrze mi od nich.
Trudno! Wasz ojciec zabiera mnie na kolację przy świecach. Będzie romantycznie jak w filmie. <laughs> A tu jest istny śmietnik. Wyczyśćcie to, kiedy nas nie będzie.
To pani śmietnik spaduwa! Hej!
Bez pracy nie ma kołaczy. Jak chcecie.
Tato!
Tato!
O, zawsze pragnęłam mieć rodzinę. Teraz już wiem dlaczego. Rodzinne życie to świeżość. Mm, mm, o, pachniesz tak ostro. To miłe.
Wezmę prysznic.
Poszła i zabrała ze sobą tatę.
W dodatku świsnęła ostatni placek. Nadszedł czas zemsty.
Manieczku, to chyba nie najlepszy pomysł. To szpiegowanie.
Przecież wszystkim wypaplała, że miałeś robaki, tak?
Tak?
Więc teraz my musimy znaleźć coś na nią. Stoisz na czatach, ja wchodzę. O, to jest podejrzane. Hehe, babskie majciochy! Chodź zobacz! <laughs>
Skoro chłopcy tak lubicie się przebierać, może poszukamy dla was czegoś bardziej odpowiedniego? I to na stałe! To kostiumy ze szkolnego przedstawienia Książę i Żebrak. Maniek będzie więc królewskim służącym, a ty małym żebrakiem. A propos, służba nie mieszka w pałacu. Będzie wam obu wygodniej w szopie.
Patrz, mamusiu, mały żebrak.
Au! Czemu to ja muszę być żebrakiem?
Zamieniamy się? Nie zależy mi. Nie mam mamy i żyję w starej szopie. Muszę pracować, a nie mam co jeść. Moja nowa mama jest zła, a mój tata brzydko pachnie.
To on, ten mały żebrak.
Rany, ale bomba! A teraz zrób smutną minę. Smutniejszą.
Naprawdę, cuchniecie, Cramp.
Y, tak, proszę pana, wiem, wiem, nie mogę kąpać się w domu. Na, na czas nieobecności żony przychodzi do nas...
Żadnych wymówek, Cramp. Tu jest fabryka mydła. Albo przychodzicie wymyci, albo nie przychodzicie w ogóle.
Może poprośmy, żeby nas wpuścili.
Czy ja muszę siedzieć w tej norze? Mam czapkę pełną gotowy. Idę sobie pomieszkać. Puść mnie! Jestem teraz sierotą! Mam pieniądze!
Trzeba było tak od razu. Co się tam dzieje?
Nic, nic!
Dla mnie to jednak jest coś.
Też jestem sierotą.
E? To ty masz kominek?
Jasne, na święta.
Każdy szanujący się kowboj musi wiedzieć, ile dokładnie frędzli jest w jego kurtce.
I liczą je te, no, kowbojki.
Cały czas. Uznaje się to za romantyczne?
<laughs> Jeden, dwa, y, trzy. Dwanaście. Hmm. Jeden, dwa.
O!
Moje mydełko, wróciłaś. Jesteś w domu.
Jesteś mokry.
O, o, odejdź! Teraz to moja rodzina! O, wszystko wytłumaczę. Miała pani wrócić w poniedziałek. To tylko zabawa.
Jakoś mi się nie wydaje. Czytaj!
Matka na wakacjach, zapuszczony mąż, zniewolone dzieci, szok na złomowisku?
Mamusia.
Mama!
Jestem na górze!
A ona co tu jeszcze robi?
Panna Sykliwa odrabia pracę domową. Tut sweet.
O, jeszcze tam plamka! <laughs> Kochanie?
Dziękuję, kochanie. Szybciej tam!
W wersji polskiej udział wzięli Magdalena Dratkowska, Beata Olga Kowalska, Magdalena Zając, Gracjan Kielar, Grzegorz Pawlak, Tomasz Piątkowski, Mariusz Siudziński i inni. Opracowanie wersji polskiej Telewizja Toya. Tekst Anna Klink. Dialogi Studio Link dwa. Reżyseria Krzysztof Staron. Realizacja Robert Buczkowski. Udźwiękowienie Studio Filmowe Łódź.